Zaczęło się. Zaczęły się pierwsze bóle rodzenia tych wielkich zmian, jakie mają nastąpić. Z dopustu Bożego to się dzieje. I ja ostrzegałam o tym w marcu, w lipcu, że spokoju już nie będzie. Aż do czasu, kiedy Stany Zjednoczone zostaną zniszczone atakiem atomowym. Ostrzegałam, upominałam, wiele lat prosiłam o uwagę, o potraktowanie słów tych, które głoszę poważnie. Ponieważ Bóg prowadzi to mesjańskie dzieło, czy tego chcą ludzie, czy nie. Czy hierarchowie tego chcą, czy nie. A niestety tego nie chcą. Ostrzegałam, pisałam listy, upominałam 1,5 roku temu, nawoływałam chociażby do tego, żeby się opamiętali. Nadal mają jeszcze chwilę, żeby się opamiętać. To wszystko, co Bóg mi zesłał w ciągu ostatnich lat, świadczy o tym, że to jest bardzo ważna sprawa i opór ludzki nie ma dla Boga tutaj żadnego znaczenia, a tych, którzy mu się opierają, uczy czasami bardzo gwałtownie i czasami bardzo krwawo, że w tej sprawie, w sprawie iskry, nie wolno się opierać woli Bożej, nie wolno walczyć z Bogiem. I ja sama to na początku odczuwałam, miałam wiele nauczek, krwawą nauczkę też miałam, opowiadałam o tym wiele razy. Kiedy chciałam wycofać się z tego dzieła, kiedy Bóg dał mi ultimatum, że może odebrać jakąś łaskę moim dzieciom czy mojemu dziecku, kiedy moje dziecko zalało się krwią, kiedy miało ten wypadek z przeciętą głową. Ja wtedy wiedziałam, że to jest bardzo poważna sprawa, że Bóg nie będzie zwlekał i nie będzie się oglądał na jakieś ludzkie fochy i widzimisię. Dokonałam tego aktu zademonstrowania iskry Bożej w Łagiewnikach 2014 roku. Po tym akcie osaczono mnie kłamstwami, które trwają do dziś. Osaczono mnie, w ogóle chciano mnie, już też opowiadałam o tym, uwięzić w szpitalu psychiatrycznym, bez procesu, bez wyroku. Były zakusy straszne, dzięki Bogu Bóg mnie od tego wszystkiego ocalił. Niestrudzenie pisałam do tych hierarchów, pisałam do nich, starałam się, żeby się opamiętali. Biskup Zając, który był wtedy obecny w Łagiewnikach, był świadkiem tej sytuacji, któremu tłumaczyłam te motywy. Poszedł w zaparte, kłamał dalej, kłamał dalej. W jego rodzinie następnie wydarzyła się krwawa tragedia. W rodzinie biskupa Zająca wnuczka jego brata, Helena Kmieć, została zadźgana w Boliwii nożem, przelana została jej krew, tragedia rodzinna, wylała się znowu krew. Upominałam ich, tłumaczyłam im, że te znaki, to wszystko, co dzieje się z dopustu Bożego, świadczy o tym, że Bóg nie zwleka, Bóg nie będzie czekał 200 lat, aż komuś się coś nagle tutaj może zachce. Upominałam ich, że z Bogiem się nie walczy, z Bogiem się nie zadziera. Obrali taką ścieżkę, na której trwają do dziś.
I to, co się zaczyna dziać, te pierwsze cegły wybijające okna w kuriach, niech będą dla was kolejnym ostrym wezwaniem, żebyście się opamiętali, żebyście odwołali kłamstwa wokół iskry, które żeście natworzyli i które trzymacie do dziś. A jeśli się nie opamiętacie, przyjdzie dzień, że będziecie uciekali z tych kurii i z tych pałaców biskupich i wtedy, żebyście wiedzieli za co. Bo Kościół będzie trwał i tak jak Pan Jezus powiedział, bramy piekielne go nie przemogą, ale wasz układ zakłamany idzie w rozsypkę. To dzieło, które Bóg tutaj prowadzi, jest dziełem światowym. Zobaczyłam iskrę w styczniu 2008 roku, mówiłam też o tym wielokrotnie, opisałam to w książce. Kiedy po wielu latach przygotowań duchowych czułam, że jestem do czegoś bardzo ważnego, światowego przygotowywana. Zadałam Bogu pytanie, jak mam widzieć w ludziach iskrę. Ujrzałam przed sobą światło, które nie było światłem fizycznym, nie było żadną cząstką światła materialnego, bo światło to, które widzimy wokół siebie na tym świecie, jest tak naprawdę falą elektromagnetyczną, widzialną dla oka ludzkiego. Ale to, co zobaczyłam, to mogę opisać tylko tak, że jeżeli nas tutaj na ziemi dzieli od rzeczywistości niebiańskiej zasłona, jakaś czarna kotara, przed którą nie widzimy, co się dzieje po drugiej stronie, i jest to od naszych oczu oddzielone, to jest zakryte przed naszymi materialnymi oczami, to było tak, jakby w tej zasłonie ktoś zrobił dziurę i to światło tak trysnęło. Biało-niebieskie światło. I tak uzyskałam odpowiedź, jak mam w ludziach widzieć wartość. I od tej pory ja staram się w tę wartość w ludziach widzieć. To nie jest łatwe, to nie jest proste, ale tak jak pisał święty Piotr, odnawiajmy się duchowo co dzień i widzenie iskry w ludziach, w sobie jest codziennym odnawianiem się duchowym. I ta iskra ma objąć świat. Ludzie na całym świecie mają zacząć widzieć tę iskrę w sobie. I w ten sposób wypełnią się mesjańskie proroctwa, kiedy miecze przerobią na lemiesze, kiedy zapanuje światowy mesjański pokój.
Kiedy przede wszystkim ludzie zaczną pracować duchowo nad tym, żeby widzieć w sobie dobro i iskrę, i miłość Bożą, bo to jest ta iskra, to jest przebłysk Boga, Bóg jest miłością. I dusza, to jest nasza wartość. I od tego czasu ja też walczę cały czas z różnymi fałszywymi próbami <clears throat> przypisania sobie iskry, bo ludzie tak bardzo chcą, tak bardzo pragną, żeby oni stali się tą iskrą, jakoś tak wymyślają różne inicjatywy, ale to nie jest to. I tutaj w Chlewiskach, w tej prowincji, jak to mówią niektórzy wielcy ludzie, którym się wydaje, że są wielcy z miasta, na tej prowincji, na tej zapadłej wsi, Bóg zesłał tę iskrę po to, żeby zawstydzić możnych tego świata. I ta iskra ma stąd wyjść na cały świat. Za mojego życia to ma się stać. I dlatego to wszystko tak szybko się dzieje. Bóg i tak wiele czasu dał hierarchom i osobom duchownym na zreflektowanie się, na <clears throat> zbadanie tej sprawy, na odwołanie kłamstw. 6 lat minęło, już prawie 6,5, od mojej demonstracji iskry w Łagiewnikach na obrazie Jezu, ufam Tobie. Przez te lata podtrzymywano kłamstwa, media podtrzymywały kłamstwa, ale prawda się wybroni, bo prawda, Bóg jest prawdą i drogą, prawdą i życiem. Pan Jezus powiedział, że jest, a z Panem Jezusem nikt nie wygra. I ta prawda zwycięży. I kiedy dojdzie do sytuacji, kiedy w Warszawie będą płonęły budynki różne i te różne redakcje i te różne stacje telewizyjne, to żeby wiedziały za co. Że stały się trybami w machinie kłamstwa, którą stworzyły, napędziły, osaczyły mnie, osaczyły iskrę, wypchnęły mnie poza margines, odrzucili mnie jak kamień odrzucony przez budujących, stanie się głowicą zupełnie nowej budowli i tak będzie. I kiedy system ich runie, kiedy będą uciekać z kurii i z pałaców, i ze stacji telewizyjnych, i z waszych gazetek, które żeście mnie oczerniali, żebyście wiedzieli za co. Bo z Bogiem walczyliście tyle lat, a z Bogiem się nie wygra. Z Bogiem się nie zadziera i z Bogiem się nie walczy. I jak tak obserwuję sobie to wszystko, co się dzieje, to widzę, że na te osoby, które trwały i trwają w tej machinie kłamstwa, przychodzi to samo, co mnie żeście zgotowali. Przychodzi na was to samo osaczenie, przychodzi na was to samo jakieś takie zapiekłe atakowanie, a wy nie wiecie w ogóle za co, o co chodzi, dlaczego to się wszystko tak nagle dzieje. To samo mnie zgotowaliście. Atak, osaczenie, zastraszenie i wyszydzenie na całą Polskę. Teraz to przychodzi na was. Z dopustu Bożego to się dzieje.
I tak jak powiedziałam, Kościół będzie trwał i bramy piekielne go nie przemogą. To układ się ma rozlecieć. Zakłamany układ. I żebyście wiedzieli za co. Dlatego upominam i wzywam po raz kolejny, żebyście się opamiętali, żebyście odwołali te perfidne kłamstwa na temat mój, na temat Iskry. Wielokrotnie wyciągałam do was rękę, pisałam do was listy, żebyście się opamiętali, ale wasza pycha i duma sprawiły to, co sprawiły i się dzieje to, co się dzieje. I jest to owocem przewrotności i kłamstwa. I też chciałam powiedzieć na koniec jedno zdanie do rządzących tym krajem, którym się wydaje, że rządzą tym krajem, bo teraz to już jest w ogóle jakaś jazda nie wiadomo w którą stronę, każdy chwyta za kierownicę i sami wszyscy nie wiedzą, gdzie ten autobus jedzie. To, że pozamykaliście kościoły, przepraszam, cmentarze, zamknęliście cmentarze na Wszystkich Świętych. Zamknęliście cmentarze na Wszystkich Świętych. Cmentarze mają być puste. Pierwszy raz, nie wiem od kiedy, może w ogóle w historii polskiego katolicyzmu. Cmentarze mają być puste. Cmentarze będą pełne. To znaczy w sensie takim, że już niedługo nadchodzi czas, że cmentarze zapełnią się żałobnikami. I na cmentarzach będzie tłok. Od tych, którzy nie będą wiedzieli, gdzie chować swoich zmarłych bliskich. Takie próby poradzenia sobie z epidemią, poradzenia sobie z dopustem Bożym są czymś, co w mojej ocenie budzi coraz większy gniew Boży. Nie powinniście byli zamykać cmentarzy, powinniście byli ludziom pozwolić pójść na te cmentarze. Bo tak jak mówię, chcecie mieć puste cmentarze? Nie. One wkrótce będą pełne. Pełne. Od tych, którzy będą umierać, tych, którzy będą ich wozić. Będzie taka katastrofa, taka hekatomba, że cmentarze będą pełne. Przyjmijcie tę karę boską, przyjmijcie tę epidemię jako dopust Boży.
Jeżeli nie potraficie się nawrócić, uderzyć się w pierś i powiedzieć ludziom, że to jest dopust Boży, kara Boża, to maseczkami i jakimiś rękawiczkami, jakimiś obostrzeniami sprowadzacie na swoje głowy coraz większy gniew Boży. I na koniec okaże się, że przegraliście z kretesem. I kiedy będziecie uciekali z tych pałaców i z tych kurii i z tych waszych dumnych redakcji, żebyście wiedzieli za co. Za to, że braliście udział w machinie kłamstwa i walczyliście z Bogiem.